Siema, z tej strony Ksywa, a dzisiaj sobie zagramy wszystkie tryby na Bedwarsach, wszystkie gierki na Bedwarsach, em, które są możliwe na tym odcinku. I jak takie odcinki wam się podobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba. I jeszcze zanim zaczniemy, em, chciałbym coś o, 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 ogłosić. Ogłosić? Em, tak, mm, że, że dzisiaj, dzisiaj równo o osiemnastej, równo, równo o osiemnastej, czajcie bazę? Równo o osiemnastej, błagam, em, jeśli ktoś o, oczywiście będzie chciał, nie? Em, równo o osiemnastej będę em, na KOKSCRAFcie, na lobby, mm, czekajcie. Tak, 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 będę na lobby dziewiętnastym, na ten i po prostu ten, kto napisze i ten, kto po, po prostu będzie online, ten niech pisze um, ksywa to Koks i ja go zaproszę do party i będziemy sobie razem grali. Może nawet D C włączymy Discorda i sobie pogadamy. Nie wiem, to od was zależy, dlatego um, szybko tak mówię, um, że o osiemnastej będę na lobby dziewiętnastym na Bedwarsach. Um, a jak ktoś nie wie, jak się włącza lobby, to, to na kompas i prawy przycisk na, um, na, na Bedwarsy. Um, prawy przycisk na te łóżko i macie się wybiera lobby wam. A, ja, a my już lecimy z pierwszą gierką, czyli hub. Łapki w górę i subem, a ja zapraszam do oglądania. A, i hub to lobby po prostu, okej, dobra, kompletnie już zapomniałem. Survival plus gildia. Nie ma wolnego trybu serwera, czekajcie. So Survival plus gildia. I jestem. Okej, i po prostu jak jest... A, dobra, dobra, no bo ja tu kiedyś grałem. Um, I po prostu... Ile tu jest graczy? I po prostu tutaj sobie pogramy. Um, kilka... Um, kilka minut. I tam, um, gdzie są rundy, to tam sobie pogramy. I tutaj musimy... A, dobra, musimy zjeść.
Okej. I ja myślę, że musimy sobie kogoś znaleźć. Bo musimy kogoś sobie... Okej, musimy kogoś sobie znaleźć, a jak nie znajdziemy, to mam plan, co będziemy robić. Um, tylko musimy zrobić tak. Yy, kurde, nie ma tu żadnego drzewa. Ajajaj. Chyba że zrobimy coś takiego, widzowie. Patrzcie to. I cyk, cyk. Ale ja muszę na pewno znaleźć drewno jakieś. Co to w ogóle jest? Dziwne. Albo czekajcie, mam pomysł. I kto da i ty na start P L S T N się. O nie, źle napisałem. Tepnijcie. Chyba źle napisałem. Please i ty na start ktoś tam pisze. Okej. Raz, dwa, trzy. Ale zawaliłem. Dobra, my sobie chyba pójdziemy dalej już. Sobie przy okazji będziemy kopać. Okej. Dwa, trzy. Ajajaj. No myślałem, a ja mogę to pozbierać właśnie. I ja mogę przecież o takie coś zrobić. Nie? Ajajajajaj. No ja tego go, go za bardzo nie umiem. O, trudno. A spróbujemy teraz na drag klikiem. Czekajcie. Czekajcie. A, nie wiem. W sumie... A jeszcze, że nie chce mi się tego Survival plus Gildii robić, dlatego chyba sobie zaczniemy kolejny tryb, czyli... A, to jest, jest to samo Survival plus Gildia.
Arkadę. Rusz albo gin. Gin. Oho. Co tu się dzieje w ogóle? Jakiś powalony tryb. Jaki wielki Among Us! Co jest? Dobra, ja im pokażę, jak to się... Ta, jak to się robi. No, tak, jasne. Pokażę im, właśnie widzę. Dalej, chłopie. No dalej, gdzie teraz? O, no, chłopie. A, dobra, walić się. Dobra, miałem grać. I tutaj chyba sobie zagramy tylko Among Murder Mystery. Dobra, ja robię Among Usa. Ja chcę Among Usa mieć. A, paintball to wiem. Halo, czy mogę w Among Usa zagrać? Okej, to się chyba nie da. Sky Games! Na Sky Gamesie sobie na pewno pogramy teraz. Yy, I teraz tak. Skywarsy, Skywarsy albo The Bridge. To my sobie chyba damy Skywarsy solówek. Solówki. A. Dobra. No to chyba sobie nie pogramy. Skybase'ów. Sky Gamesów. Przechodzimy teraz do mojego ulubionego trybu, czyli Bedwarsy. No, em, jeśli wasz tryb, em, jeśli wasz ulubiony em, tryb to też em, Bedwarsy, to koniecznie zostawcie łapki w górę. No nie, ja za bardzo nie lubię tej mapy, serio. A jak te, ktoś, em, kto gra na KOKSCRAFcie, jest moim widzem też. Asasinek to jest? Nie, to nie jest as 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 asasinek. Możesz. To nie jest assassin. Ja walę. Ale jest tutaj Lord Vader, czyli najgorszy na tym serwerze koleś, bo nas za załatwi na pierwszy cios.
Dobra, ja może sobie jeszcze zrobię tak. Cyk. Ja sobie jeszcze sobie kupię T N T. Tak. No i troszeczkę tych bloków. Tak to jest. Tak to jest. Troszeczkę, uwierzcie mi, czas. Czas, um, widzowie. Serio, ale że endstone. Dobra. Spowolny. O nie. Ech, okej, powolny speed bridge. Okej, ej, zielony idzie na M. I błagam, żeby mnie nie zauważył, bo gdyby mnie, mnie zau... Aha! No to fajnie. Dobra, na szczęście mam kolejny T, T, T N T. I nawet Fireballa to się nie, nie będę więc tam bawił, tylko po, po prostu skoczę tam Fireballem. I czy go nie ma w bazie? Ej, nie ma go w bazie. Okej, już jest. Dobra, nie wnikam. Ja po prostu nie wnikam. I zaraz se kupi Fireballa. Ta, już se kupił Fireballa, ja to widzę w jego oczach. O nie, on ma Jumbusa. No może być lekki problem. Nie! Dobra, i szybko go sobie rozwalimy. S. Dobra. Okej, szybka zbrojka. Jakieś tam bloczki. Okej, szybki, dobra, mamy tego fireballa. Czy tu są M? Tak, to są M. No to sobie zbierzemy jednego. Żółty jest? Żółty jest. Ej, czy on serio mnie nie widzi?
Okej, i my sobie spadamy, bo my mamy mniej H P. Czy on się nie rusza? Nie wiem, ale oddał nam killa. Oho! No niemiło, niemiło. Dobra, cyk. Ten, kto mi zniszczył wyro i ten, kto najprawdopodobniej do mnie teraz pójdzie, na pewno. Ale, ale to na pewno e, ma szarpa. A ja nawet szarpa nie mam, no. Widzicie, jaki biedak. No to skoro taki biedak, no to subskrypcję możecie zostawić dla biedaka, nie? No miło by się mi zrobiło. Ale nie macie psychy raczej. No nie macie psychy zostawić lajka i subskrypcji z, z, z dzwoneczkiem. Nie macie psychy. Nie macie psychy. Okej. Nie! Ja cię, no to drugie miejsce, nie jest aż tak źle. Okej, kolejny tryb, który sobie zagramy, to jest U H C. I my go pominiemy. Dlaczego? Nie wiem, szczerze, ale go nie lubię. A szczerze, to chyba były te wszystkie tryby, które zagrałem już, ym, no bo one serio były takie... Mm, mech strasznie, te inne tryby, których ja jeszcze nie zagrałem, no do, dlatego taki w sumie króciutki odcinek. Dzięki i pa pa. Nara.